Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Foxy. Zagramy dzisiaj sobie w Call of Duty Modern Warfare cztery. Tylko że przed tym wszystkim jest cztery, wiadomo. Zaczynamy sobie kolejną serię, będą dwie serie na kanale, typu, no właśnie, te Call of Duty i Battle, Battlefield, Bad Company dwa. Zobaczymy, jak to się wszystko przyjmie. Jeżeli będzie wszystko idealnie i grało, to mam nadzieję, że będę mógł kontynuować. No to zaczynamy sobie od kampanii jednoosobowej. Zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dajcie komentarz. Bez żadnego pierdzielenia głupot. Lecimy.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
No to zaczynamy wielką historię Soapa, MacTavisha.
Follow the mate. Take one of the rifles from the table. You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange.
Dobra, lecimy.
Shoot each target while aiming down the sights.
Nie chcę odwraconego sterowania.
Now, shoot at the targets while firing from the hip. Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood. I want you to shoot the targets through the wood. Good. Bullets will penetrate
No niby go spen- spenetrowane ładnie.
plaster and sheet metal. Now I'm gonna make the targets pop up on the top.
Ja chyba będę musiał jednak chyba głośność zmienić.
Hit all of them as fast as you can.
Wow.
Proper good job, mate.
No jednak muszę głośność zwiększyć, bo za bardzo ja nic nie słyszę. Nie wiem, jak to na nagraniu wygląda, nie mam podglądu. Więc głośność. No powinno być git. Mam na tyle czuły mikrofon, że nie muszę się martwić o tego.
Good.
<clears throat>
Now switch to your rifle. Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Using your knife is even faster than switching to your pistol.
No to wiem. Dobra, idziemy dalej.
Nice! Your fruit killing skills are remarkable.
Dziękuję.
Tim Price wants to see you.
<clears throat> To lecimy do kapitana Price'a. Zobaczymy, co tam ciekawego nam ma do powiedzenia, typu wiadomo, jak pierwsze spotkanie Soapa z kapitanem Price'em wyglądało.
It's the F N G, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How do Muppets get
Taka ciekawostka będzie zaraz.
Soap, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Tylko nie pamiętam jak... A, dobra, czwórka i G to są zwykłe. Dobra, czwórka to jest specjalne.
Gaz will be close. Record at nineteen seconds. Good luck. Climb the ladder over there.
E, teraz tak. Soap ma ten pseudonim przez to, kiedy był w jakimś tam wojsku, nie pamiętam co dokładnie, jak to się dokładnie nazywało,
Pick up that M P five and four flashbangs. On my go,
to on wtedy podczas treningu wyczyścił całe miejsce, gdzie trenowali.
I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that, you will storm down the stairs to position two.
Więc... <clears throat>
Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
Tak właśnie taki pseudonim dostał.
Grab the rope when you're ready.
Dobra. <clears throat> Lecimy.
Go, go, go! Hit the target! Position two, go!
Nie będę się specjalnie tutaj starał.
Position four, hit the target! Position five, go! Hit the target! Six, go!
Wow, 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 wow.
Flashbang through the door! Hit the target! Final position, go! Sprint to the finish! Pretty good, Soap.
No. Ile tu mamy?
Seen better.
No, dwadzieścia dwie sekundy. No to całkiem okej.
Another go. Gentlemen, cargo ship mission is a go. Get yourself sorted out. Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
O! Na wyższym poziomie trudności będziemy grać. I tak dostanę w ryj piętnaście razy, więc to na jedno wyjdzie. <clears throat> Więc zaczynamy grę piękną, jak, jak nie cudowną.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five. There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Zaczynamy, zaczynamy najbardziej kultową scenę z początku gry. Pięknie.
Baseplate, this is Highway two four. We have visual on the target. sixty seconds. Copy, two four.
Maxwell, jedziemy. Kapitan Price. <clears throat> No zobaczymy na tym wyższym poziomie trudności, ile razy w łeb dostanę.
Lock and load.
O M P piąteczki? Oczywiście. Ło! Dobrze jest. Dobra, dobra, dobra. Nie mogę wejść na górę, szkoda.
Sleep tight. Forward deck's clear. Green light on Alpha.
Idziemy dalej? A, to nie tam, tylko tam. Kurwa, co ja robię? Oj, oj, oj.
Ready, sir.
Dobra.
Fan out. Three meter spread.
Lecimy.
Got two on the platform.
I see 'em.
Dwóch na platformie.
Tango down.
Dobra, dwóch zdjętych. No dobra. Idziemy dalej. Co tam ciekawego? Niestety będzie mi lagowało, bo nagrywarka, którą używam, właśnie ten Streamlabsy używam.
We've got company.
Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Tak to C. A, C to klika, to ten, kucanie, zapomniałem. I to też będzie chyba system pojedynczych misji i wtedy sobie będzie ten. Pojedyncze misje, następny odcinek, wiadomo, następna misja, następny odcinek.
The rest of you, on me.
Roger that.
<clears throat> Więc najbardziej ten, najbardziej opłacalne, bo tu mam chyba dwanaście misji, w Battlefieldzie jest trzynaście czternaście, więc tak naprawdę
Go.
najbardziej opłacalne będzie. Taka dłuższa seria, że tak to powiem. Przecież ten zastój, co ja miałem, co w ogóle nie nagrywałem przez te kilka miesięcy, no to jednak chyba warto by było zwrócić uwagę, że kurde mam kanał na YouTubie.
Corners. Clear right. Move up.
A w tej...
Tango down.
Dobra, gitara.
Clear.
<clears throat>
Check your corners. Clear left. Move up.
Bła, bła, bła. Dobra, gdzie idziemy? W lewo, w prawo? W lewo. Dajcie mi kałacha.
Stand by. On my... Standing by. Flashbang out. Go.
Dobra.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
No to tak mało lud ludu było tutaj akurat? O, dane wywiadu.
Squad on me.
Już wcześniej tego nie za... O!
Forward area clear.
A K siedemdziesiąt cztery.
No tangos inside.
Albo inna wersja, nie pamiętam dokładnie, co to było.
Tight.
Można mnie poprawić w komentarzu. Da o, dygielek, pięknie.
I'm on it.
<clears throat> Bo dygielka to ja się tu w sumie mogłem spodziewać, bo kiedyś przez tego gościa piętnaście razy ginąłem. No, zapraszamy. A, to tam!
Ready, sir.
Go.
Clear left. Clear right.
No, wow.
Move.
No, idziemy, idziemy. Tylko Price, puść mnie.
Movement right.
O!
Move up.
Idziemy dalej. No i pięknie, kurwa.
Forward area clear. Move. Stack up. Stand by.
Oj, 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 strzelają.
Two ready. One ready. On my mark. Go.
<clears throat> No trochę dostałem, ale się pozbieramy, wszystko będzie. O Jezus Maria. A dostałem. O Jezu, to za dużo amunicji to ja za bardzo nie miałem. Dobra, to git, dobra, ola. Ała, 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 ała. O Jezus. No po tej misji to chyba rosołek będzie obowiązkowy. Dawaj mini Uzi.
Tango down.
<clears throat>
All clear? Roger that.
Dobra, gitara. Rzuciłem się na niego jak jakiś kurde, nie wiem. Trzeba było zapukać najpierw.
I want to take a look at this.
<clears throat>
Hmm. It's in Arabic.
Nie zbliżaj się do tego.
Wait, this is Bravo six. We found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
A, musimy stąd uciekać.
Probably means we better go.
Super.
So, grab the manifest in the container. Move. All right, everyone topside.
Dobra, spadamy, bo migi lecą do nas.
Warcraft Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft in...
Oj, oj.
Bravo six, come in. Bravo six, what's your status?
Sinking! We've got to go, now!
Lecimy, lecimy. Dobra, wstawaj.
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out. On your feet, soldier. We are leaving. Get to the catwalk.
Dobra, Price, biegn-, biegnę do ciebie już. Już biegnę, biegnę. Jak w tej misji można bardzo łatwo, kurde, klawiaturę popsuć. Klika się tego shifta. Z całej siły, kurde, tego małego palca. Żeby, kurde, zdążyć. <clears throat> Ojej, o nie, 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 nie. Dobra, jest, git, git, git. Zablokowałem się, kuźwa, na prostym przejściu.
We're almost there.
Boże, a to strasznie wygląda.
Dobra, zrobimy tak, bo druga, następna ten misja, że tak to powiem, nie jest tego. Dobrze, mamy, jesteśmy, kurde, w końcu.
We're all aboard! Go!
<clears throat> Mamy to. Dobra, to jeszcze prze... O, musimy tu sobie. Call of Duty Modern Warfare. Kurde, to jest tak stara gra. I wysrało grę. Kontynuujemy tutaj. Na pewno mam włączone nagrywanie, czy nie mam włączone? Mam włączone, dobra, mam wszystko włączone.
Cars inbound. Continue tracking.
No to... Tu nic w sumie nie trzeba robić. To po prostu i oni nas prowadzą na śmierć. Bo czemu nie? Mogę tylko obracać kamerą. Dwóch przyjemniaczków z kałachami mnie prowadzi. U Uber, Uber. Ale no, takie nowe standardy Ubera są. W Krakowie na przykład. Oczywiście żartuję. Ale no widać, no kurde, standardy mamy tutaj. Dwóch przyjemniaczków, jeden kominiarce, drugi bez kominiarki, bo czemu by nie? Tu sobie biegną wojacy. No, standardowo, nie? Kurę mają, psa, fajne. Ja tu nóg nie mam, urwali mi nogi. No, sytuacja polityczna wygląda w ten sposób, że dostaje się po dupie każdemu. Za nic i za darmo. Wiadomo, za darmo to uczciwa cena, więc no mamy tutaj pewne sytuacje, które nie powinny mieć miejsca. Ale jednak mają miejsce.
Uuu. No nieciekawie się robi. A to mamy powstańców. No ciekawie. Nie, nie chciałbym się znaleźć w takim miejscu jak właśnie to. Tylko wiadomo, to są fikcje, to jest totalna fikcja. Znaczy to mogło też się zdarzyć, bo wiadomo. To są takie... No nie ukrywam, takie miejsce, gdzie mogło czegoś się sta- stać. Przecież jest teraz tyle wojen się rozpoczęło i jest kontynuowanych wręcz. Więc nie, nie zdziwiłbym się, żeby to prawie, że podobnie tak wyglądało. Nie wiem, czy YouTube polubi ten film. Nie wiem, co jest u góry, może pistolet czy coś. Headshot. No to lecimy. Niezbyt przyjemne przywitanie prezydenta właśnie tego kraju. Nie wiem, czy to jest... Nie wiem, jaki to jest kraj dokładnie, nie pamiętam. Coś tam kiedyś oglądałem na YouTubie, różne fakty i tak dalej, już nie pamiętam niestety. No i zaczynamy. No i dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się nie podobało. Oczywiście żartuję. Nie no.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al Asad, and it's too late to do anything for them.
No to w następnych odcinkach będziemy kontynuować e, to, co tu się odpierdziela, że tak to powiem.
But in less than three hours, his name Nikolai will be executed.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the nationalist camp.
Mam nadzieję, że się podobało. No i zapraszam do no, następnych odcinków.
The intel of a cargo ship operates.